Dla MMA News Mansur Bors Abdurzakov. Po wygranej w bardzo ładnym stylu duszenie za pleców w Popracie na PCF 20 z Tomasem Fialą. Powiedz, jak ci się walczyło na obcej ziemi?
No kurde, no dobrze, w sumie dobrze, ale trochę przed walką wagę musiałem zrobić i no mało czasu miałem. No i ale udało się dzięki Maćku, no 9 kilo zbiłem, a tak w sumie dobrze.
Trudny przeciwnik, czy jakoś tak podszedłeś do tego bardzo z chłodną głową?
No mało miałem czasu na przygotowanie po prostu, a tak myślę, że jeszcze lepszej formie jakbym był, to lepiej by było, nie? No, tak jak powiedziałem, wagę zrobiłem dużo i miałem mało czasu na przygotowanie po prostu. A tak ogólnie dobrze się walczyło, ale nie tak jak chciałem.
Rozprowadziłeś tą walkę w swojej płaszczyźnie, zrobiłeś to tak naprawdę przez piękne duszenie zza pleców. Chciałeś bardziej w tym pojedynku nastawić się jednak na stójkę, czy chciałeś to zrobić tak jak zawsze?
No to i to, nie? Ja zawsze lubię się bić w stójce. No, chciałem i w stójce, i w parterze, nie? Ale tak jak mówiłem, tak jak mało czasu miałem, po prostu nie wiedziałem, jak będzie z kondycją i musiałem po prostu wygrać na pewno przed czasem, nie? No i no udało się jakoś tam wygrać, nie? Przed czasem, ale nie tak jak chciałem, znowu mówię.
Co teraz? Masz jakieś propozycje następnych walk?
No czekam, nie? Teraz zobaczymy, no może na galę MCF, obronę pasa w Lublinie, mam nadzieję. No, a jeszcze nic nie wiadomo.
Jak ci się układa współpraca z Prospektem? Masz teraz w tym momencie management i zmierza to wszystko w dobrą stronę, to tak jak chcesz, żeby zmierzało?
No na razie tak, na razie wszystko dobrze, wszystko pod kontrolą.
Mateusz wam ustawia w jakiś sposób? Pytałem się o to samo Artura. Jest waszym matchmakerem, twoim również. Szuka ci zawodników gal, miejsca do tego, żebyś mógł...
No tak, Mateusz szuka, nie? Ale niektórzy nie chcą walczyć, tak więc trochę trudno. No, parę zawodników nie chcieli walczyć, tak więc ja długo czekałem po ostatniej walce w Puławach. No i w końcu 2 tygodnie przed walką w Czechach właśnie dostałem propozycję i od razu powiedziałem, że tak, zawalczę. Przed postem mam teraz miesiąc Ramadan i no, chciałem bardzo zawalczyć przed postem, nie? No i właśnie przyjąłem tą walkę w Czechach.
Jak masz umowę z MCF-em skonstruowaną? Możesz bić się na innych galach w Polsce?
No mogę normalnie.
Nie ma jeszcze żadnych informacji co do tego, kiedy obrona pasa i MCF 5.
Nie, na razie nic. Nie wiadomo. Trenuję no, z Hubertem Szymajdą, Georgiem Siewa, Artur Berezowski, Arbi Naszchoja. Bardzo dużo dobrych zawodników, nie? No i tam jeździmy na sparingi do innych klubów. No i zapasy to też w K1 robimy, u Dady, u Rafała w Soku Lublin. No i do Bereja na boks chodzimy. Tak różnie, wszędzie chodzimy, staramy się robić i w stójkę, i parter, nie? No jak będą chcieli no, dobrą walkę, to jestem zawsze gotowy, nie? Tak więc dawajcie z kimkolwiek na MCF w Lublinie. No obronę pasa będę mieć, tak więc mam nadzieję, że to będzie Siwiec, nie wiem, jak on tam się nazywa, ale chyba Siwiec, nie? Znajomego, kolega, no chciałbym z nim obronę pasa zrobić, chyba ma dobry rekord 4-0, no na razie no więcej nikogo nie mam, ale ja chciałbym z nim zawalczyć na obronę pasa.